Studio Krynica, Marek Jaśkiewicz. Witam serdecznie widzów telewizji kablowej, witam widzów oglądających nas w internecie, witam także naszego dzisiejszego gościa, a jest nim pani Marta Mordarska, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego i dyrektor Małopolskiego Oddziału Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałbym rozpocząć naszą rozmowę od przekazania bardzo dobrych wiadomości związanych z organizacją jubileuszowego pięćdziesiątego piątego Festiwalu imienia Jana Kiepury w Krynicy. Województwo Małopolskie po raz kolejny bardzo mocno wesprze to wydarzenie.
Tak, to prawda i to jest, myślę, powód do wielkiej dumy i radości i satysfakcji dla nas wszystkich tak naprawdę. No, można by powiedzieć w dużym uproszczeniu, że wróciliśmy do tego, co było na początku, ponieważ tak naprawdę Filharmonia Krakowska rozpoczynała Festiwal Kiepurowski te pięćdziesiąt pięć lat temu. Więc to, co się stało w ubiegłym roku i podpisanie umowy o partnerstwie, o współpracy w tworzeniu kolejnych edycji, odsłon Festiwalu Kiepurowskiego stało się już dzisiaj faktem i zostało przypieczętowane nie tylko stosowną umową przez samorząd województwa małopolskiego, ale myślę, co równie ważne, środkami finansowymi. Te środki finansowe w tym roku to trzysta tysięcy złotych, które zostały już podjęte podczas ostatniej sesji Sejmiku Województwa Małopolskiego i pewnie w najbliższym czasie trafią już do samorządu krynickiego.
To więcej niż rok temu.
Tak, to więcej, no ten progres, myślę, jest bardzo znaczący, bo w ubiegłym roku to było dwieście tysięcy, w tym roku to jest trzysta tysięcy, więc to jest bardzo znaczący procentowy wzrost tych nakładów. No oczywiście też wiemy, że to jest festiwal jubileuszowy, ale myślę, że też to jest ważne, że nasze jednostki kultury, zarówno Filharmonia, jak Opera Krakowska, też włączą się w tworzenie i przygotowanie programu artystycznego.
Mhm. To jednak nie jedyne dobre informacje dla naszego regionu. Województwo Małopolskie wesprze także remonty obiektów sportowych, między innymi w Krynicy, w Tyliczu, ale też w gminie Muszyna i w gminie Łabowa.
Tak, to są też nasze zadania. Tak naprawdę, gdyby popatrzeć na mapy tych aktywności i dofinansowania różnych przedsięwzięć z różnych obszarów, nie tylko tych inwestycyjnych, to naprawdę jest, myślę, bardzo znaczny udział środków finansowych i wsparcia ze strony samorządu województwa. No, dzięki temu tak naprawdę możemy się przekonywać miesiąc po miesiącu, rok po roku, jak te wszystkie zmiany wpływają jakościowo na zmianę infrastruktury, a poprzez tą zmianę infrastruktury na jakość naszego życia.
Pozostając w temacie sportu, nie sposób nie wspomnieć o przyszłorocznym e, ogromnym wydarzeniu Igrzyska Europejskie. Krynicę czekają e, potężne inwestycje związane właśnie z tym wydarzeniem.
To prawda i tutaj też udział samorządu województwa jest znaczący. No myślę, że mocno trzymamy kciuki i patrzymy z dużą troską na to, co dzieje się w Ukrainie, ale prace i wszystkie przygotowania idą i postępują zgodnie z planami i mam głęboką nadzieję, że to wielkie wydarzenie i to wielkie święto sportu również będziemy mogli gościć w Krynicy i że dzięki temu Krynica będzie jeszcze bardziej znaczącym, jaśniejszym punktem na mapie Małopolski, który będzie identyfikowany nie tylko z tymi ważnymi wydarzeniami sportowymi, ale również z różnymi projektami o charakterze kulturalnym, społecznym i wieloma innymi.
No tak, bo Krynica skorzysta nie tylko pod względem inwestycji sportowych, ale będą remonty dróg, chodników, sieci wodociągowych, także
To prawda, ta, ta kompleksowość, czy ta wielokompleksowość też jest bardzo ważna. Podkreślają to samorządowcy, którzy otrzymali środki w Małopolsce na realizację tych przedsięwzięć, bo o ile będą wyremontowane obiekty sportowe po to, żeby w jak najlepszych warunkach przyjąć rywalizujących sportowców, to równie ważne jest całe to otoczenie infrastrukturalne, które już pozostanie znacznie dłużej niż sama, sam czas igrzysk.
wspomniała Pani o sytuacji na, na Ukrainie. Ciężko o tym nie mówić, bo to jest temat numer jeden na świecie. Dlatego chciałbym zapytać o kwestię pomocy. Jest Pani członkiem komitetu sterującego do spraw koordynacji systemowego wsparcia uchodźców właśnie z Ukrainy. Proszę powiedzieć, jak ta pomoc w tej chwili wygląda?
Od samego początku Zarząd Województwa Małopolskiego, pan marszałek Witold Kozłowski podjął inicjatywę powołania nie tylko tego komitetu, ale tak naprawdę szeregu działań, które mają być wsparciem dla uchodźców uciekających przed wojną. Wiemy już dobrze, że najczęściej są to matki z małymi dziećmi, które uciekły często z bombardowanych miast, czy po prostu ze zniszczonych, czy nieistniejących już wręcz swoich domów, bo mnóstwo takich obrazków sama widziałam. Ta pomoc ma wieloraki charakter. Po pierwsze, desygnowaliśmy już na prośbę obwodu lwowskiego kwotę trzech milionów złotych na ich potrzeby związane właśnie z takimi powiedziałabym, humanitarnymi obszarami, przede wszystkim pomocowymi, ale też przygotowujemy się do różnych form wsparcia i świadczeń na terenie Małopolski dla tych uchodźców, którzy będą tutaj przebywać. Żeby odwołać się do konkretów, powstaną też takie specjalne miejsca, w których w kilku miejscach w Małopolsce, między innymi najbliżej Krynicy to w Nowym Sączu, gdzie powstaną punkty takie recepcyjne, ale też takie, gdzie można będzie uzyskać bardzo konkretną i taką mierzalną pomoc sprofilowaną na potrzeby danej osoby. Czy to związane z pracą, czy to związane z nauką języka polskiego, czy też związaną z jakimiś innymi sprawami socjalnymi, które akurat społecznymi, zdrowotnymi, które akurat ta osoba będzie miała. Oprócz tego przygotowujemy się do tworzenia miejsc, czy też w przedszkolach, czy w żłobkach, czy też takiego wsparcia edukacji, ale również przygotowujemy się do pomocy pod kątem otwarcia rynku pracy. Tutaj też i Wojewódzki Urząd Pracy, mający swoje agendy, prowadzi swoje działania. Także te środki będą również dedykowane organizacjom pozarządowym, które wspierają cały czas uchodźców z Ukrainy, i organizacje będą mogły wykorzystywać te środki czy na takie wsparcie bezpośrednie rodzin, czy na różne formy na przykład pomocy psychologicznej, bo przecież pamiętajmy, że to są osoby z głęboką traumą, często nie śpiące po nocach, patrzące w okno, czy nie lecą bomby, obawiające się o swoich najbliższych, tracące swoich najbliższych, bo również takie sytuacje mają miejsce. Więc organizacje pozarządowe będą mogły działać też tak wielorako, w zależności od swoich możliwości, od swojego potencjału, służąc tutaj swoją taką interdyscyplinarną pomocą.
Myślę, że o, o, o rozmiarze tej tragedii tutaj w Krynicy można mówić, bo Krynica jest na drugim miejscu w Małopolsce, jeśli chodzi o miasta, które przyjęły największą ilość uchodźców.
To prawda i też z tego, co wiem z raportu pana wojewody, to drugie po Krakowie miasto, które wydało największą ilość numerów PESEL. To też myślę wielkie podziękowania dla tych wszystkich osób, które na co dzień pomagają, często bezinteresownie, często bez ugłaśniania tego, co robią. Ta pomoc i też wykorzystanie tej infrastruktury noclegowej, ale też otwarcie naszych serc, potrzeb, dzielenie się swoimi zakupami, dzielenie się swoim, swoim dobrem, swoim czasem, swoimi możliwościami.
Myślę, że zaprocentuje w sercach naszych gości z Ukrainy na długie dziesięciolecia.
Za nami Międzynarodowy Dzień Godności Osób z Niepełnosprawnością Intelektualną oraz Europejski Dzień Walki z Dyskryminacją Osób Niepełnosprawnych. Czego możemy im życzyć, z jakimi problemami wciąż te osoby muszą się zmagać i jak my możemy pomóc w ich rozwiązaniu?
Myślę, że to jest temat niezwykle szeroki i też bardzo dziękuję za to pytanie, bo to, czego można życzyć wszystkim osobom z niepełnosprawnością, to to, żeby ten Dzień Godności trwał cały rok i żeby osoby doświadczały poszanowania, godności, respektowania ich praw i takiego pełnego udziału w życiu społecznym przez cały czas. Ale też chcę powiedzieć, że te wszystkie kolejne lata przybliżają nas do tych właśnie zakładanych celów, bo i środki finansowe, które są przeznaczane na likwidację barier i tych architektonicznych, ale też również barier związanych z cyfrowymi różnymi udogodnieniami. To wszystko, co ustawa o dostępności nałożyła i na samorządy lokalne, obowiązki i zadania, które mają przybliżać właśnie osoby z niepełnosprawnością do dostępu w uczestnictwie w dobrach kultury, w procesach edukacyjnych, możliwości pomocy finansowej, kształceniu się, w zdobywaniu nowych umiejętności. To wszystko są elementy szerokiego systemu, który naprawdę co roku w sposób jeszcze bardziej szeroki dociera do osób z niepełnosprawnością. Więc cieszymy się z tego, co jest, widzimy nowe wyzwania, widzimy nowe potrzeby, a i staramy się w sposób jak najbardziej właściwy na nie odpowiadać.
Mhm. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi w Małopolsce został ustanowiony rokiem seniora i solidarności międzypokoleniowej. Jaki jest cel tej inicjatywy i w jaki sposób skorzystają z niej sami seniorzy?
Skorzystają na niej sami seniorzy również w Krynicy i to w niedługim czasie. To jest szereg inicjatyw podejmowanych przez samorząd województwa w tym roku po to, żeby w sposób szczególny, idąc za ustanowionym rokiem przez Parlament Europejski, również wpisać się w te działania w Małopolsce. Dla zarządu, dla regionu, dla samorządu województwa małopolskiego seniorzy to bardzo ważna grupa społeczna, której nie tylko chcieliśmy dedykować nazwy ten rok, ale też poprzez nasze działania i podejmowane różne inicjatywy pokazać, jak bardzo w sposób odpowiedzialny i też taki holistyczny myślimy o seniorach. Powstaje w tym roku program Srebrnej Gospodarki, czyli program, który będzie odpowiadał i poprzez finansowanie z perspektywy, z nowej perspektywy europejskiej za środki finansowe, które będą dedykowane seniorom w różnych obszarach gospodarczych, ekonomicznych, społecznych, zdrowotnych, kulturowych, turystycznych, w bardzo wielu tak naprawdę obszarach.
Ale to jest kwestia przygotowania dokumentu i przyjęcia przez samorząd województwa dokumentu o charakterze strategicznym, który będzie wytyczał przez najbliższe lata te ważne programy, a co najważniejsze, dawał na nie środki finansowe. Ale oprócz tych inicjatyw wieloletnich o takim charakterze już perspektywicznym, w tym roku podejmujemy szereg inicjatyw o charakterze krótkoterminowym, bo takim, które odbywają się właśnie w tym roku. I na początku czerwca właśnie w Krynicy, jest mi bardzo miło o tym poinformować, rusza nasz program samorządu województwa dedykowany seniorom, który jest programem z obszaru kulturalnego i będzie wprowadzał seniorów w tematykę muzyki, muzyki poważnej, co w przypadku Krynicy będzie miało szczególne znaczenie. Cieszymy się, że naszym partnerem jest Fundacja Jutro Opera i Narodowy Instytut Muzyki i Tańca i będziemy wspólnie z nimi realizować projekt dedykowany w sześciu miastach kilkuset seniorom. Rozpoczynamy od Krynicy, tutaj odbędzie się konferencja prasowa startująca ten projekt, więc już dzisiaj na nią zapraszam. A potem odbędą się bardzo ciekawe warsztaty, do których już organizatorzy i władze miasta, bo, bo zapewne tutaj dojdzie do takich ustaleń, będą na ten projekt zapraszać. A ja cieszę się, że ten projekt doszedł do skutku, bo o niego zabiegałam te kilka miesięcy temu i jestem przekonana, że on da bardzo wiele radości, satysfakcji i takich spełnień artystycznych seniorom w Małopolsce, bo wiem, jak bardzo ważne dla nich jest bycie i możliwość brania udziału w różnych przedsięwzięciach o takim charakterze.
Mogę tylko potwierdzić, bo w, w Krynicy mamy klub seniora prężnie działający, mamy zespół wokalny, chór seniorów, w Łabowej mamy zgraną pakę, także jest, jest na pewno na to zapotrzebowanie. Pozostając w temacie właśnie seniorów, chciałbym porozmawiać o równie ważnym projekcie skierowanym do osób starszych, czyli Małopolski Teleanioł. Zarząd Województwa Małopolskiego zwiększył wartość tego projektu do blisko sześćdziesięciu milionów złotych, dzięki czemu skorzysta z niego nawet sześć tysięcy seniorów z naszego regionu.
Tak, jak ten projekt się rozpoczynał kilka lat temu, to rozpoczynał się pod nazwą pilotażu. Myślę, że nie ma drugiego takiego pilotażu w Polsce, w którym uczestniczy kilka tysięcy osób. To jest regularny program, regularny projekt, który być może w założeniach kiedyś miał mieć taki charakter pilotażowy, ale życie, doświadczenie, praktyka i potrzeby pokazały, że seniorzy oczekują również, niezależnie od tych obszarów, o których przed chwilą rozmawialiśmy, wsparcia właśnie w sektorze takim paramedycznym, opiekuńczym, I to jest program, który rzeczywiście odpowiada na potrzeby osób chorych, niesamodzielnych, które wymagają opaski, często nazywanej opaską życia, ale taką opaską ratującą życie, ale też szeregu takich działań komplementarnych typu opieka rehabilitacyjna, opieka socjalna, pomoc sąsiedzka, bo to jest unikatowy komponent tego programu, który został dołączony, a nawet bym powiedziała rozszerzony, bo jakby też doświadczenie pokazało, że on jest niezwykle potrzebny i ważny. I dzięki tej pomocy sąsiedzkiej, no właśnie miałam okazję rozmawiać z młodymi mamami, które nie poszły do, do pracy na, na cały etat, ale w jednej trzeciej, w jednej czwartej swojego czasu mogą poświęcić ten czas na pomaganie blisko mieszkającej osobie, lepiej ją poznać, przy okazji zarobić coś na, na swoje też potrzeby swojej rodziny a, i mieć możliwość i pracy, i bycia z własnym dzieckiem, a, i łączenia też tych obowiązków, które są przecież czasem bardzo trudne do połączenia. Więc program też daje możliwość zatrudnienia, ale przede wszystkim to, co jest najistotniejsze, daje nam taką kompleksową opiekę nad osobą, która bardzo często jest sama w domu, nie ma nikogo. Dzieci są daleko albo w ogóle jest osobą samotną. I to jest program, który pozwala skontaktować się w sposób natychmiastowy, nie tylko ten zegarek, ta opaska, którą senior nosi na ręku, jest opaską umożliwiającą kontakt natychmiastowy ze służbami pomocowymi. Bardzo szybko przyjeżdża czy karetka, czy też jakieś inne służby, jeżeli tego wymaga sytuacja. Ale też jest to możliwość do rozmów z psychologiem, do porad psychologicznych. Ostatnio, jak miałam okazję rozmawiać z osobami, które realizują ten projekt, mówiły, że pojawiło się w ostatnim czasie bardzo dużo telefonów, które nigdy wcześniej nie miały miejsca, właśnie związaną z wojną, z przeżyciami, z traumą. Przecież część tych seniorów pamięta jeszcze drugą wojnę. W związku z tym obudziły się też różne złe wspomnienia, trudne myśli i też jest tutaj ten komponent pomocy psychologicznej właśnie w tym zakresie również bardziej, bardzo potrzebny, więc okazało się, że stanęliśmy przed wyzwaniami, jakich w ogóle nikt nie przewidział, ani o jakich nikt nie pomyślał pięć sześć lat temu. Cieszę się, że te środki finansowe zostały pozyskane z naszych oszczędności z programów europejskich i że dają nam możliwość poczekania do nowej perspektywy po to, żeby ten program nie został w próżni, po to, żeby te osoby, które są zaopiekowane, mogły nadal tą opiekę otrzymywać, a w najbliższym czasie ten program chcemy rozszerzyć do dziesięciu tysięcy beneficjentów, do dziesięciu tysięcy osób, które będą mogły korzystać ze wsparcia samorządu województwa w obszarze programu Teleanioł.
Trzymamy za to kciuki, żeby to się udało. Ja dziękuję pięknie za rozmowę. Naszym dzisiejszym gościem była pani Marta Mordarska, radna Sejmiku Województwa Małopolskiego i dyrektor Małopolskiego Oddziału Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Dziękuję pięknie.
Dziękuję bardzo.